A Oliwka twoich okularów w torebce nie ma.
Nie ma?
Nie.
Dobra.
No to... Jogo nie może znaleźć.
A to?
No nagrywa się już.
Nagraj mnie tu z tyłu. Elegancko. Mama zamiast na nas zaczekać. Za wysoko. O kurwa, my też.
Co wpłynęliśmy? Tata próbuje chyba kupę zrobić.
Daj mnie, kurwa.
O.
Próbuję się. No weź ty nas tu nie wyprowadzaj jakieś...
Pękwy nas wjebały. Ała, sorry, to nie ten.
Jeszcze kurwa wiosłem dostałam.
A to akurat liście mi, wiesz, zabrały.
A płynie Jogo? Z Zuzią?
Dobra, dobra. Już tu nie widać. Żeby było się...
Daj Radkowi piwo. Ej, no Kuba, no!
Tadziu, piwko?
My tak ładnie prosto płynęłyśmy.
Tak? Bumerangę to mam.
A ty tam masz może 3 te piwa, tam nie ma ich dużo.
Kieruj nami.
A, to Jogo ma 6 opek.
Tata, bo wpływasz w paprocie!
Czekaj. Ja muszę... Nie, do tyłu bardziej.
Ja cię dosteruję zaraz. Się popchnę zasadów. No bo mi wiosło łamie, no.
Wjebałeś.
Nie.
Nagrywasz tam?
A jak mostem mamy
No!
Do
wypłynąć?
Wsteczny!
tyłu. Patrz, o, kaczka.
Ej, nie wprowadzajcie, no!
A to wy żeście się w nich wjebały.
Nie, to wy!
Piweczko jest, to jest życie.
Tak, można żyć.
Jeszcze.
Kuźwa, no.
Ej, tyłem się lepiej płynie, szybciej.
Tak?
No, tyłem jak się zaprzesz, to idziesz jak sorry. Tylko trochę wiosła masz w tą stronę.
Kołki pod mostem żeście ten się zawiesili?
Mama.
No kurwa, ledwo podpłynąłem, Edzia już mokra.
Dobra, możemy płynąć.
Idziesz na doczepkę?
Daj ten kosz tutaj. Mokre jest szkło z przodu na kamerce, może się źle nagrywać.
Nadal?
Nadal, no. Jeszcze trochę. Nawet palce nie.
Teraz? A tu są kominy chyba, jak tu były domy, tata.
No.
A patrz, a co tam jest metalowego?
Hamować?
Raczej, co tam jest metalowego?
Kurwa, tak to będziemy płynąć 7 godzin. Ale fajnie, chill out.
Co?
Oni już dawno nam odpłynęli.
Czemu wy cały czas wiosłujecie? Nie zatrzymacie się, jak przestaniecie wiosłować.
Cały czas będzie pływać.
O.
Jarek uważa po krzoki.
Uwaga na pacyny!
Uwaga.
Jarek, sąsi te kleszcze.
No właśnie chciałem to zrobić, bo jak nadpłyniesz to... Dobra, prostujemy, płyniemy. Już myślałem, że się Drift!
Już.
Przekładka, teraz na drugi bok.
No i wlatujemy.
Ręczny.
Dawaj, tata. Płynie.
Zaraz będziemy płynąć, no.
Tam są dziewczyny. Tym samym picie mamy? Same picie?
Tak, kola tam jest, no.
Ahoj, marynarzu.
To jak opony.
Ony, no. Ósemka, nie?
Ojeny! Ej!
Czemu wy jesteście do tyłu?
No, bo tata robi.
Jak ja muszę tu manewrować, a nie kamerką nagrywać. Myślę, że mnie kamerka interesuje.
Ja jakoś sam daję radę.
Ale to się nagrywa?
Tak.
Nie gadajcie się.
<laughs> Masz.
Mama się wystraszyła psów.
Jarka wciągło. Chcesz piwko? Jarek?
Mam.
Amore, amore, espresso macchiato, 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 por favore, por favore. Por mio.
Ola Boga, rety.
Żab do przodu.
Kurwa, mnie wiosło mi.
Hania, nie przejmuj się nim. Hania, nie przejmuj się nim. Tak.